Wszyscy się będą integrować tutaj, prawda? Po to, po to chyba organizujecie takie imprezy. No, nie wiem, państwo tak. No, mhm. Mhm, mhm.
O, nasza Izunia!
No, zabawa jest świetna w plenerze, także jesteśmy zadowoleni.
No dopiero zac- bardzo przyjemnie.
Bardzo sympatycznie.
Dopiero zaczęliśmy imprezkę i myślę, że będzie bardzo fajnie.
Wydaje mi się, że to jest dobre miejsce właśnie na piknik. Taka impreza integracyjna środowiska Lewicy Strzelińskiej. Wiem, że odbywa się szósty rok z rzędu. Ja byłem już kilka razy na tej, na tej imprezie, nie byłem je w zeszłym roku. Zawsze frekwencja dopisuje. Mamy szczęście, bo jest ładna pogoda, ale cel jest bardzo prosty. Otóż spotykają się ludzie ze środowiska lewicy, z rodzinami, są goście, tym razem ja przyjechałem, mamy szansę porozmawiać między sobą, wymienić się poglądami, ale przede wszystkim wspólnie ze sobą pobyć, porozmawiać, pobawić się, wypić piwo i zjeść kiełbaskę z rożna.
Po prostu jest to pewnego rodzaju odskocznia. Ludzie w pewnym stopniu już mają pewnych rzeczy dosyć, szarpania się w lewo, w prawo, opcja czarna, niebieska, zielona, żółta i tak dalej, tylko chcą normalności, spokoju, spotykania się, porozmawiania, powspominania różnych rzeczy, no i przede wszystkim spotkać się w normalnym gronie ludzi yy, myślących nie tylko o polityce, ale o no, normalnym, codziennym życiu.
Z roku na rok, już szósty rok z kolei tradycja jest podtrzymywana i tych sympatyków jest coraz więcej tej imprezy. Spotykamy się tutaj, to jest ważna dla nas rzecz, że możemy się spotkać, porozmawiać, zintegrować, porozmawiać z posłem, zaproszonymi gośćmi, porozmawiać między sobą. Są deklaracje członkowskie na stoliku, kto ma ochotę przystąpić do nas, to jest okazja. Szczególne podziękowania chcieliśmy złożyć panu Wackowi Grelewskiemu i jego żonie Izabeli za użyczenie tego miejsca. Już szósty raz z kolei, w, szósty raz z kolei możemy się bawić, korzystając z jego gościnności.